Cześć, siemano i dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy zarabiać na znajomych i jak zarabiać na znajomych. Brzmi paskudnie, co nie? Ale to wcale nie jest paskudne! Zapewne słyszeliście już nieraz takie hasło: Ej, panie, wszystko po znajomości się odbywa! No właśnie, dlaczego więc by z tego nie skorzystać? Michał Maćkowiak na naszej grupie facebookowej Pytajniki Fotografa wrzucił post, którym po prostu totalnie mnie zszokował. I ten właśnie post jest przyczyną tego odcinka. Michał zadał pytanie. Od dłuższego czasu robię zdjęcia za pieniądze, a od niedawna coraz częściej dostaję zapytania od znajomych. Czy to zrobię im zdjęcie z drugą połówką, na osiemnastkę kuzynki, zdjęcia bobaska i tak dalej. Ale każdy oczekuje zdjęć za darmo, bo wiadomo, jesteśmy dobrymi znajomymi. Jak zbywacie ludzi w waszym otoczeniu? Jak powiedzieć nie, albo wręcz przeciwnie, jak powiedzieć, że chcę za to pieniądze, bo nie widzi mi się co trzeci tydzień robić zlecenia za darmo. Z natury jestem miłym człowiekiem i po prostu nie wiem, jak się w takiej sytuacji zachować, żeby nikogo nie obrazić i dać mu do zrozumienia, że to nie ten etap, gdzie buduję portfolio i potrzebuję zdjęć na teraz i zrobię cokolwiek za darmo. Teraz ten czas jest czasem straconym, tym bardziej, że to nie jest żadne wyzwanie, gdzie mógłbym się czegoś nauczyć. Liczę na jakieś tipy w tym temacie, by odmowa z mojej strony wyglądała jakoś sprawnie. Michał, czy ty ochujałeś? Nie odrzucaj swoich znajomych. Dlaczego nie miałbyś robić zleceń dla swoich znajomych? Nie szanujesz ich? Nie chcesz zrobić im dobrze? A może uważasz, że to oni nie szanują ciebie i twojej pracy? Ziomeczku, potrzebujesz ogarnąć cztery rzeczy. Hashtag kapitalizm łamany na hashtag wolny rynek. Hashtag szczerość łamany na hashtag otwartość. Hashtag asertywność. Hashtag przyjaźń. Jedźmy więc po kolei. Kapitalizm i wolny rynek. Napisałeś, że robisz już dużo zleceń za pieniądze, w związku z tym zakładam, że masz już jakiś poziom, potrafisz się cenić i wycenić i potrafisz znaleźć ludzi, którzy chcą ci za to zapłacić. W związku z tym prawdopodobnie twoje usługi stoją już na jakimś poziomie. I po prostu uważasz, że należy ci się za to jakaś zapłata. Słusznie. Jeśli robisz dobrą usługę, to należy ci się za to rozsądne wynagrodzenie. Hashtag szczerość i otwartość. Dlaczego nie chcesz powiedzieć o tym swoim znajomym? Bądź szczery i bądź otwarty. Robisz dobrą robotę? Powiedz otwarcie i szczerze, ile za to się należy. Bo przecież chyba nie wątpisz w jakość swoich usług, prawda? Hashtag asertywność. Nie jestem pewien, jak wyglądają zapytania od twoich znajomych, ale odnoszę wrażenie, że Właśnie wrażenie. Że to ty masz wrażenie, że ludzie oczekują, że będziesz robił coś dla nich za darmo. Czy to nie jest przypadkiem w twojej własnej głowie? Okej, może się mylę? Może rzeczywiście twoi znajomi oczekują od ciebie tego, że będziesz robił za friko. Powiedz więc, że jesteś zawodowym fotografem, że chcesz być zawodowym fotografem i że robisz to, co robisz za pieniądze. Nie ma nic w tym złego. Fotografowanie to zawód jak każdy inny zawód, za który należy się wynagrodzenie. Nie bój się o tym mówić, nie ma w tym nic złego. Hashtag czwarty. Przyjaźń. Może ty sam masz poczucie, że powinieneś dawać dla swoich znajomych, kolegów, koleżanek albo przyjaciół jakąś lepszą ofertę. Daj im rabat dziesięć, dwadzieścia, a może nawet pięćdziesiąt procent i mów, że robisz dla nich właśnie za pół darmo. A może czasami masz ochotę komuś zrobić prezent? Nie wahaj się, zrób mu prezent. Jeżeli tylko masz na to czas i ochotę. Nikt do niczego cię nie zmusza. Jak wiecie, nie jeden temat jestem w stanie sprowadzić do piwa. Ten również, bo może nie dotarło to, co przed chwilą mówiłem. Więc dam przykład z innej branży. Mój kolega ze studiów otworzył kawiarnię i bardzo szybko zrozumiał, że kawa nie jest spoko, że dużo lepsze jest piwo. Dobry wybór. Ten pub nazywa się Cześć i mieści się przy ulicy Grzybowskiej numer dwa w Warszawie. Jeżeli ruszam w miasto na piwną wyprawę, to tak w połowie przypadków ląduję w tym właśnie pubie. Nie robię tego dlatego, że liczę na darmowe piwo czy inne tego typu bonusy. Nie, po prostu chcę wspierać mojego kolegę. A oprócz tego uważam, że to naprawdę świetny pub. Często też przyprowadzam tam moich znajomych, a zdarzało mi się też prowadzić live'y dla was z tego właśnie pubu, zawsze oznaczając to miejsce, chcąc ściągnąć mu dodatkowych klientów. Bo to jest bardzo fajne skorzystać z usług, które świadczy twój kolega. Możesz iść zupełnie gdzie indziej, ale dlaczego nie masz pójść do kolegi i dać mu zarobić? Przecież chyba dobrze mu życzysz, nie? A czy praca fotografa różni się czymś od pracy barmana? Przekładając to na fotografię, muszę oświadczyć, że całe mnóstwo moich klientów to są po prostu moi znajomi. A później, kiedy zrobię im zdjęcia i ich znajomi zobaczą, że robię dobre zdjęcia, to są to znajomi moich znajomych. A później znajomi znajomych. I znajomi znajomych znajomych. A czasami wręcz są to ludzie, którzy najpierw są moimi klientami, a potem stają się moimi znajomymi. To jest taki nieustający miszmasz. Tak! Hasło, że załatwia się rzeczy różne po znajomości, jest jak najbardziej prawdziwe i nie ma w tym nic złego. Bo zatrudniając znajomego, z jednej strony dajesz zarobić znajomemu, a z drugiej strony Wiesz, czy na tym człowieku możesz polegać, czy nie, bo go znasz. I wiesz, czy jest dobry w tym, co robi, czy nie. Reasumując, to, że twoi znajomi są zainteresowani tym, żebyś robił dla nich zdjęcia, to jest coś, do czego powinieneś wręcz dążyć. Kiedyś nawet nagrałem o tym odcinek, który możecie zobaczyć tutaj. Bądź szczery, uczciwy, asertywny, znaj swoją wartość i zaufaj swoim znajomym, że potrafią to docenić. Z tym mottem zostawiam was na dziś. Serdecznie wam dziękuję i zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków oraz zasubskrybowania kanału Zapytaj Fotografa, bo naprawdę warto, myślę, to zrobić. Do zobaczenia i życzę wam, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Cześć!
Subskrybuj to, albo cię znajdę i wyrwę ci nogi.
Subskrybuj fotografa.
E, subskrybuj fotografa.